O, nagramy film w odwiedzinach u kolegi. Maćka w Ciechocinku. Maciek tu swoją armię wygoni. Ze trzysta ponad. Sam Budapeszt. Ale pogoda nie za ciekawa dzisiaj, nie?
No, no niezbyt, niezbyt.
No, ale trochę słońca wychodziło, tak się trochę, kurwa.
Żeby, żeby śnieg nie zaczął popadać, to...
O,
Tak.
ależ powietrze ostrzejsze to też kurwa już inaczej chodzą, nie?
Dzisiaj widziałem chyba koło straży któryś z tych, albo Skowron, albo ten, ale no.
Albo migdał. Albo migdał, Kaziu.
Ale kurwa tam ładnie chodziły, bo akurat taka ciemna chmura była, wiesz, tak ładnie widać, kurwa, jak widziały.
Aha.
Ale poszły, kurwa, ładnie. Nie, na pocztowe nie, bo dwudziestego szóstego kwietnia idę znowu na operację, na biodro, później rehabilitację, to, to ani lotów, ani nic, powiedziałem dosyć, kurwa, to za drogie, to jest za drogi interes, kurwa. Teraz jeszcze jak przyjdzie, kurwa, było po sześć złotych od sztuki, teraz mówią, że osiem będzie mało, od sztuki, kurwa, składki, wszystko, a, chuj tam dosyć.
Ciągną do góry.
Jak chuj z tego jest. A to jutro, czy to dzisiaj, jutro jest w Włocławku, tak? Ta wystawa tych ozdobnych gołębi.
A tak?
Nie, jo.
Gdzie tam w szkole tam normalnie to nie tak?
Nie wiem gdzie dokładnie, bo ten Lolek Buncalski dzisiaj i jutro.
To dzisiaj
No i oni jutro będą jechać, mówi, to przyjadziemy po ciebie, to cię zabierzemy, przyjadziemy się tam zobaczyć.
A to coś z wystawowych przywieziesz? <laughs> No, no będziesz coś z tych wystawowych. No jak już ozdobne, to ozdobne, nie, Maciek? No.
Ale też kurwa poszły.
O. Ładnie dają, kurwa.
Nie, no tam pójdą zaraz chmury wyjdą.
Ale tamte podole to chyba te kurwa ostatnie młódki jeszcze masz, co? Niespierzone. Tak coś rwą się.
Yy, co trochę lotka gubią.
No mówię, niespierzone jeszcze są, nie?
No, coś, niektóre i stare coś jakieś takie, wiesz, takie nawet.
No mówię, że... Ty, ale ci powiem, że teraz tak te chłopaki stawiają na tym YouTubie te filmy, to kurwa chorują te gołębie wszędzie. Leją im kurwa.
U mnie też trochę przychodzą.
Tak? Ty to od, mi się wydaje, że ta pogoda taka, wiesz, ta wilgoć to wszystko.
Tak, jest też Widzisz, że wszystko cofają filmy, które żaden ci nie nagrywa, bo nie mają co.
Kurwa.
To każdy jest adrenalina, jak mu idą, to nagrywa, zaraz i wrzuca, jak przestaną latać, to koniec, przerwa, nie, czasu nie ma nikt.
Tak. Bo tak jest właśnie, kurwa.
U mnie też ci powiem częściowo, im tu daję trochę na ten, ale też nie jest takie, też zaczyna, nie jest takie w pełni zdrowia.
No mówię, ta pogoda się popierdoliła, tej wilgoci było tyle przedtem, kurwa, że to tak może od tego wszystkiego, no bo... To by było dobrze, abyś miał z kim ścinkować, kurwa. Nie ma tak z kim ścinkować, nie? Żeby tu bliżej ktoś koło ciebie jeszcze mieszkał, to wtedy taka jest, kurwa.
Tak, tak to idą, tak jak jest pogoda, to idą, już zaczynają, podchodzą, idą.
Wczoraj ich tam wypatrywałem na klinice, ale wczoraj nie goniłeś chyba.
Nie, wczoraj mnie nie było.
No mówię, pogoda taka była, słoneczko, kurwa.
Nie było mnie wczoraj cały dzień.
Tam ich wypatrywałem, ale mówię, nie widać ich, kurwa.
Jeździłem bardziej do spaceru z Janską. W robocie byłem to w tym.
O! <laughs>
No poważnie. No kurwa, no i w taką dziurę jak i wejdzie tam w gołębniku, kurwa, w półce nie siedziały. Dwa lata siedziały.
No.
Przywiózł mi ich z Węgier dwa lata, kurwa, w pary się nie brały. Tu wrzuciłem od razu, kurwa, w tym. I teraz co, nie zdąży zabrać co jedny moment jajka, kurwa, siedzą w tym jajku.
No i to im pasuje akurat.
Ale wiesz, co jeszcze mogło być? Złota jest złota, kurwa. Dzisiaj takie akurat niebo takie jest, kurwa, pochmurne, po mgliście tak niby, nie? Nie jest szaro jest, no ale jak tak słońce jest, kurwa, i wiesz, niebo błękitne, znaczy, aby, aby, się, aby się migają, nie?
Kurna, to widać.
I one jak do, do góry cisną, to aby się migają, kurwa, wtedy.
No, ale
Chociaż i tak dzisiaj galancie poszły w taką pogodę, to one tak ładnie poszły, kurwa.
ładnie poszło, jasne, że poszło taka pogoda.
No, kurwa.
No, kurwa, no.
No, żeby tamten nie, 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 nie wy.
Aśwal.
Te się roztańcowały, będą zapierdalać teraz. Ze dwie godziny. Te jedne się już opuściły. Dobra, siedem minut prawie to starczy, kurwa. Ręce cierpną.
Ale tam to pierdolę.
No. Ciekawe, jak to będzie widać, kurwa.